<gasps> Magiczny plecak! Tylko jak go zrobić teraz? Magiczny pył. Jaki kurwa zły pomysł, łatwy cel to łatwy cel, tak? Czy ja im w ogóle jakieś obrażenie zadaję? A, spierdalam! Nie! Jak się kurwa wszystko trzęsie. Nie warto było! No strzała mnie zdjął. Ale chociaż trawa ładnie wygląda. Co to są kurwa pustkowia Smauga, czy o chuj tu chodzi, że te olbrzymi słonie co chwilę są mutanty, mamuty, mematy. No jest tu pokazana jakaś jaskinia. Jak tam się dostać? Nie zbieram nic, ja tylko przychodzę tutaj po pyłek. Popy.
Nie robi to na mnie wrażenia.
Na tobie nie, na mnie już tak. To niezły level wbity. <laughs> Dobra, ale to nie jest ta jaskinia raczej. Jestem tu, to jest gdzieś tu. Wytchnienie u brzyku. No brzmi, jakby to był magiczny pyłek. Piotrusiu panu, panie, Piotruś pan, ty typie, Piotrusiu panu. To dzwoneczek miał dużo pyłku. Znicze tu są jakieś, co to jest? Dzwony rubinowego smoka. Dobra. Ja pierdolę, jak się przestraszyłem. Poproszę, ładnie, na faworyta od razu. No kurwa, gdzie z tym samouczkiem zajebanym? To nie działa tak, jak powinno. Dobra, może jednak działa, tylko ja źle kliknąłem. Gdzie ten jebany topór? I znowu mam loła! Tu znowu leczenie. Cyk. Dobra, jest git. Rozjebałem draugry. Powiedzcie tylko, że macie magiczny pyłek. Piździe to mam, ile to jest warte. Co jeszcze mogę wyjebać? Nie będą mieć magicznego pyłku pewnie. Kurwa, co jest? Trzeba to jakoś wyłączyć? A słyszałem go po prawej, chciałem uprzedzić, a jednak ściana. Dobra, co to robi? O, woda. Tam prawdopodobnie mam zejść. No to chyba siup. Ja pierdolę, jak się przestraszyłem. Pierdolone szczury. Łatwo? Jebło? Łatwy ekspert, tak? Czy to jest ekspert też? Mistrz! Ja pierdolę. Wyjebane mam. O kurwa. Many nie mam. Tym razem się nie dam tak łatwo zaskoczyć. Chuje. Co to kurwa jest? Pierdolę, nie wiedziałem, że to ten dungeon taki duży będzie, no. Jak się okaże, że tu jest kurwa zagadka logiczna, to się zapierdolę.
Kurwa, jestem ślepy w chuj. Siema, duszyczko kochana. Gdzie mnie zaprowadzisz? Fajny ten Skyrim, jak mi taki typ pomaga. No nie, zagadka logiczna. Się zajebać zaraz, kurwa, jakieś podpowiedzi. Użyj dziurka do klucza. A, że to jakieś strzały poleciały niby. No mnie nie jebło. Smok, wilczek, jakiś ptak. Na tych posągach. O, tutaj u góry chyba jest wilczek. Tu chuj wie, co to jest u góry. Tu jest wilczek, tak, to chyba smok. Ja ją zrobię, patrz. Jest niewiele kombinacji. To jest tak, pierwsza kombinacja to jest wilczek, ptak, smok. Kolejna kombinacja, lecimy. Widzisz, kurwa? Nie podoba mi się ta gra. Abym poprosił... Nie, nie chowaj broni. Ja bym poprosił łuk. Kurwa, strzelać do nich, czy nie strzelać? Czy my to damy radę rozwiązać pokojowo?
Wstań, Olafie! Zbliża się czas mej zemsty.
Dobra, typek się napierdala, mi to pasuje. Z tego Olafa wyleci magiczny pyłek?
Olafie!
Ja pierdolę! <laughs> Nie chcę, nie! Tak daleko byłem już, psycha siada. Jak z tego króla Olafa kurwa magiczny pyłek nie wyleci, to zajebie. Tak go naszpikować strzałami, że w szoku będzie. Mi się wydaje, że większość roboty robi ten biały. Ja mu gówno zadaję. Łatwo, nic z niego nie wypadło. Ja już wiem, na jakim wysokim poziomie ja jestem, nie? Jak ja smoczy dźwięk znalazłem normalnie. Będzie mi ten duch skurwybądź pomagał dalej, czy już tak średnio? Magicznego pyłku jak nie było, tak kurwa nie ma. Pierdrywam z tej jaskini. A było tak świetnie, nie? Tak się świetnie zapowiadało. A tu magicznego pyłku brak. Czy to jest w ogóle dobre miejsce? No chociaż króla Olafa zajebałem ją ten znak śmieszny. <laughs> Jest jakiś plus, nie? Trzeba będzie zaraz pocisnąć z głównym questem. Ale mi się podobają podłogi w tej grze. Kurde, jakie są piękne. Ja tu przybywam w pokoju elfy?
Potrzebujesz czegoś?
Hajsu.
Chcesz czegoś ode mnie?
Co?
Tak?
Chcesz czegoś ode mnie?
Potrzebujesz czegoś? Streszczaj się.
Mów szybko.
Potrzebujesz czegoś?
Pierdolę, ile oni mają głosów? Pojebani.
No problem nie jest mój. A może potem zlutuję co trzeba.
Jeśli znasz prawdziwych synów i córy K, iść do Wirowego tronu. Ulfric Gromowładny chce się z nimi spotkać.
Będzie dawane znać, prosto, że tak. Biedne to miasto jest.
Wreszcie ktoś się zjawił. Zdejmij buty, usiądź. Daj znać, jeśli będę mogła w czymś pomóc. Ostatnio mam wiele wolnego czasu. Miło mi.
Pierdol. Ile opcji dialogowych, kurwa.
Rozejrzyj się.
Ja ci coś sprzedam, kobieto. Kolegów na przykład bym mógł sprzedać. Nie mogę sprzedać kolegów. Tylko tyle mogę sprzedać.
Na razie.
Cześć.
Moi rodzice umarli lata temu.
Trudno. Inni mają gorzej.
Teraz zajmuje się mną Falion.
Co Jarl ma zamiar z tym zrobić?
Jak możemy czuć się bezpiecznie we własnych domach?
Proszę, już wystarczy. Powiedziałem Idgrod o waszych obawach. Zajmie się wami. Proszę, wróćcie do swoich zajęć.
Nie potrzebujemy tu czarodziejów.
Mortal ma już wystarczająco wiele problemów.
Ach, to nic. Lepiej wróćmy do tego.
Zachowaj czujność. Mortal to nie jest bezpieczne miejsce.
Nie mam czasu na rozmowy, chyba że o tartaku. Za dużo pracy.
A ja pierdolę. Ty, ile ja mam punktów do rozwalenia? Dobra. Dobra, starczy tej muzyki hypującej.
Moi rodzice umarli lata temu. Teraz zajmuje się mną Falion.
Po co ona się tak chwali, że jej starzy nie żyją? Zmykam do tego Helgen, Rzecznej Puszczy znaczy. Dobra, ja z fabułą lecę dalej. Trzeba główny wątek pociągnąć, bo ja chcę domek.
Smoki szaleją, więc przejścia nie ma. Bez glejtu nie wejdziesz do miasta. Dobra, ale będziemy ci patrzeć na ręce.
Cześć, byku.
Wolfried, patron wielkiego klanu Dzieciąt Wojny. Jestem pewien, że dobrze znasz to imię. Nazwisko Dzieciąt Wojny jest przedmiotem legend. O walecznych czynach przedstawicieli tego rodu śpiewa się pieśni i rozprawia się o nich już od setek pokoleń. Za klan Dzieciąt Wojny! Wykrzykują w miodosytniach. Pierwsi ruszają do bitki i ostatni kończą napitki. Mamy swój honor, bogactwo i tytuły również. Tak, a do tego dorodne dziewki, które ogrzewają nasze łóżka w zimne noce Skyrim. Jeśli to nie wystarczy jako odpowiedź na twoje pytanie, to nie można tego ująć słowami. Pieniądze, ty guzdrało. Cóż by innego? Zawsze chodzi o pieniądze. Siwowłosi posiadają silną pozycję w Białej Grani, podobnie jak my. Różnica polega na tym, że my mamy pieniądze, a Wignar nie może tego znieść. O, naprawdę nie mogą tego znieść. Cała ta ich gadanina o dumie i honorze. A co z tego mają?
Żebracze szmaty i czerstwy chleb. My też mamy dumę, mamy honor, a do tego jeszcze bogactwo. Nic dziwnego, że nam zazdroszczą. Nieucywilizowani, odziani w skórę topornicy. To niesamowite, że nie mieszkają wciąż w jaskiniach, jak ich przodkowie, którymi tak lubią się chełpić. To prawda, że Wignar Siwowłosy oraz jego gromadka to jeden z najstarszych i w zależności od tego, kogo spytasz, najbardziej szanowanych klanów. Nie podważam tego. Jednak czym innym jest duma z własnego rodu, a czym innym ślepe trzymanie się przeszłości. To, co oni nazywają honorem i tradycją, ja nazywam ignorancją.
Pierdolenie.
Uważaj tam na siebie.